Bogu Rodzicu Dziewico, Najświętsza Czysta Pani,
Oblubienico, raduj się.
Królowo Matko Dziewicza, Królowo ochronne z nami.
Oblubienico, raduj się.
Wywyższona ponad niebo, nad słońce rozświetlona.
Oblubienico, raduj się.
Radości chórów dziewczęcych, nad anioły wzniesiona.
Oblubienico, raduj się.
Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Dziewico z nami idąca,
Przyjdź i drogę wskaż,
historii świata promieniu,
do Syna Twego nas prowadź,
pośredniczko najlepsza,
pokój światu daj, Matko, która nas znasz,
z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Matko ludzi bezdomnych,
przyjdź i drogę wskaż,
Matko prześladowanych,
do Syna Twego nas prowadź,
Matko dzieci wzgardzonych,
pokój światu daj, Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami.
Wszyscy razem z Amelią. Matko ludzi cierpiących,
przyjdź i drogę wskaż,
Matko sercem przeszytym,
do Syna Twego nas prowadź,
U stóp krzyża stojąca, pokój światu daj, Matko, która nas masz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Matko płacząca nad nami, przyjdź i drogę wskaż. Matko przed karą chroniąca, do Syna Twego nas prowadź. Matko nas przyjmująca, pokój światu daj. Matko, która nas masz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Moi kochani, przechodzę do punktu piątego, uroczystość dwojga serc, kontemplacja Maryi. Matka Boża przekazała nam swoją wielką prośbę. Matka Boża mówi, przekaż księdzu, że to święto, uroczystość dwojga serc i nabożeństwo, o którym myśli, jest na chwałę Boga i powinien wprowadzić je możliwie prędko i pięknie przygotować. Dzieci zawsze musicie wiedzieć o mojej zasadzie, to się nauczyłem w życiu. Szczęście sprzyja zawsze ludziom przygotowanym. Czytając orędzia Pana Jezusa do kapłanów u Ottawianiego Micheliego, wyczytałem to, że będzie w Kościele katolickim takie święto w randze i dostojeństwie równe Bożemu Narodzeniu i zmartwychwstaniu Pana. Dwojga serc. Dzieci, szczeliło coś we mnie. Zacząłem tym myśleć, płonąć, nawet dzieliłem się, że to by pasowało kiedyś prowadzić. I tu ci masz. Matka Boża ma grunt, bo już wie, że Natanek ksiądz jest złamany. A jego jak się tylko lekko podgrzeje, to wiązać, bo ucieknie. No więc Matka Boża, przekaż księdzu. Myśmy wtedy przez parę tygodni kazania głosili o dwóch sercach. Znaleźliśmy teksty u Wasuli Rydel piękne. U Ottawianiego Micheliniego Matka Boża dała teksty i 3 lata temu po raz pierwszy na pustelni w ostatnią sobotę września było pierwsze święto dwojga serc.
I Matka Boża pozwoliła, żebyśmy zaplanowali jakąś datę, dała terminy. Zaproponowaliśmy koniec września, no bo wtedy nie ma jakichś wielkich obciążeń innych kościelnych, żeby nie było święto na święcie. A skoro Matka Boża mówiła, że to będzie wielkie święto, a Pan Jezus odtawieniemu, że to na prawach Bożego Narodzenia, no to muszę być 2 dni. Jak zrobimy w niedzielę, no to to przeleci. W sobotę poświętujemy, w niedzielę odpoczywamy. Ba, to jest ranga święta. Rozumiecie Państwo? 2 dni, więc tak powstało to święto dzięki temu, że kiedyś Pan Jezus stanął na mojej drodze przy orędziach do kapłanów, a później Matka Boża to już wie, jak pokierować. Przemyślcie, jaki czas był odpowiedni, ja wam powiem, czy będzie to odpowiadało Jego Majestatowi. Więc niebiosa klepnęły termin. My dziś radujemy się, dla nas rycerzy jest to trzeci zjazd rycerski. Także Asia i Terenia, bo dziś jesteście moimi słuchaczami, się skupiam na waszym wzroku. Co roku na tej uroczystości już jesteście z racji tej łaski. Choć daleko mieszkacie w Żaganiu, to na autostradę pyk, choćby nawet na rowerze, to się w 2 dni zbierzecie. Jak nie wiecie, jak jeździć, jak trenować, nasz kolarz pan Rafał Majka 2 etapy wygrał teraz na Tour de France w Alpach, przełęcz 2500, tak stromo. Ostatnio widziałem zdjęcie, jak ci odjechał jednemu, jadą razem pod górę. Ty, jakby turbo doładowanie. Odpalacze, fik, uciekł mu pod górę, rozumiecie? Uciekł wszystkim. Więc proszę trenować, zdążycie dojechać do Grzechyni na dwa serca. Z największą radością, mówi Matka Boża, czekam na to święto, bo w jego ustanowieniu kryją się niezliczone tajemnice. To jest logiczne. Te dwa święta dla mnie. Bo, moi drodzy, bijemy się o co? O dogmat współodkupicielki. Są połączone serca. Tu wam pokazywałem w kazaniach o dwóch sercach, że to już dużo wcześniej zakon taki powstał w historii dwóch serc, więc Pan Bóg to dawno przygotowywuje, to co wam pokażę w książce o naturze Kościoła, że wiele jeszcze prawd wiary i dogmatów jest ukryte w tradycji Kościoła. Kościół tym żyje, przekazuje, żaden sobór o tym nie mówił, żaden papież nie pisał, a to jest. Więc dwa serca to jest dowód żywej tradycji. Matka Boża zapowiada, Że w tym święcie kryją się wielkie, niezliczone tajemnice. Chodzi o dwa serca, uroczystość. Z tych tajemnic będziecie korzystać. Dlatego pamiętajcie tego dnia o tym, co mówi Matka Boża. Ofiarując mi komunię świętą w tym dniu na wynagrodzenie wszystkich boleści, które wycierpiały nasze serca. Tak niewiele Matka Boża żąda, a chce zapłacić tak wiele. Święto Najświętszego Serca Pana Jezusa i Niepokalanego Serca Maryi powinno być świętem zwycięstwa. To będzie w nowym Kościele wielkie święto, że Pan Jezus i Matka Boża dokonają wielkiego zwycięstwa. Wtedy będzie nowy Kościół, nowa ziemia. Wszystkie narody będą uwielbiały Boga. Bóg pobłogosławi ziemi, będzie bardzo urodzajna. Będziecie z wielką radością i często, moi drodzy, biegali do kościołów. Wasze kościoły nie będą puste. Wiecie, dlaczego dzisiaj są wasze kościoły puste? Dlaczego zaniedbane? Dlaczego są sprzedawane? Dlaczego są rujnowane, burzone? Bo taki stan jest duszy waszej. Taki jest stan dzisiaj duszy człowieka. To jest coś nieprawdopodobnego, jak to w wymiarze zewnętrznym jest nam pokazywane jako znak, a my mówimy, że się nic nie dzieje. Jakimi kłamcami są, moi drodzy, nasi przywódcy duchowi, którzy mówią, że jest dobrze, jak nie ma powołań, to mały przyrost naturalny, jak ubyło 2 miliony Polaków w kościele w ciągu 10 lat jest mniej, to mówią, że wyjechali na zachód. Dzieci no wszystko wytłumaczą. Zauważyliście? A nie pokazują, że dusze nasze Polaków są tragiczne. Dlatego ten Kościół coraz tragiczniej wygląda, coraz dramatyczniej. Dlatego, kiedy będzie to już zwycięstwo dzieci, to już będzie po tej bitwie. Wszystko będzie odnowione w Bogu. Więc winno być świętem zwycięstwa, świętem czci dla tych serc i wynagrodzenia im za wszystkie obrazy świata. To nie jest nic sprzeczne z kierunkiem tradycji i pobożności Kościoła. Spytam się was, czy ktoś wołał, aby serce Matki Bożej było kochane, by mu zadośćuczynić, by mu wynagradzać? Jest coś takiego w Kościele już, czy nie ma? A jak to się nazywa, dzieci? Ty tam kiwacie główkami?
Pięknie, pierwsze soboty. To już jest, także żeby jak wam mówili, że to Natankowi coś psiknęło, dzieci, oni nie rozumieją tradycji Kościoła. To jeszcze nikt nie zadekretował, a to już jest. Matka Boża prosiła siostrę Łucję z Fatimy 5 pierwszych sobot wynagradzających za 5 grzechów przeciwko Matce Bożej. Czyli Matka Boża mówi, że to święto będzie świętem czci dla tych serc, czyli Pana Jezusa i Matki Bożej, i wynagrodzenie im za wszystkie obrazy świata. Powinno być dziękczynieniem za wszystkie cierpienia, które te serca znosiły dla ludzkości. Na razie jesteśmy na etapie problemów, bo teologia krakowska ma problem, jak to Matka Boża współcierpiała. Więc najprawdopodobniej, kto czytał ten dekret jednego z krakowskich myślicieli na łamach kurialnego blogu, to tam jest problem, on ma problem z współodkupicielki, więc on tego kompletnie, moi drodzy, nie rozumie, jak to mamy dziękować Matce Bożej za wszystkie cierpienia. Więc podpowiadam tym teologom krakowskim, że znajdźcie na internecie wywiad z biskupem niemieckim przed Wielkim Piątkiem 5 lat temu i on wpadł na pomysł, że to, co się stało na Golgocie, to było współczucie Pana. On nie cierpiał, to była forma współczucia. Jakby mu tak wydynił prawego sierpowego, a później kujawiaczkiem bym powiedział: chłopie, ja ci nie zrobił krzywdy, ja ci tylko współczuć chciał. Rozumiesz? A ty coś czujesz, bo ja nie czuję nic. Takiego skujawiaczka, bo to się nie da wyjaśnić, jakim trzeba być cymbałem brzmiącym, ubranym w purpurę, żeby ludziom mówić, że w Wielki Piątek Pan nie cierpiał, tylko współczuł. Przecież jemu trzeba dać szybko rentę, emeryturę niemiecką z schizofrenii religijnej, tylko z drugiej strony. Powinny być te święta dziękczynieniem za wszystkie cierpienia, które te serca zniosły dla zbawienia ludzkości. A przede wszystkim powinno to być święto triumfu tych serc. Triumfu tych serc nad grzesznym światem, nad błędnymi naukami szatana.
Racjonalizm, czysty diabelski przekręt. Naturalizm, czysty diabelski przekręt. Indyferentyzm religijny, że w każdej religii zbawicie, czysty diabelski przekręt. To jest w Kościele katolickim głoszone. Modernizm to górna półka inteligencji diabła. Chyba już więcej nie jest w stanie nic bieda wymyśleć, co wymyślił. Triumfu nad błędnymi naukami szatana i jego mocą w Kościele i w społeczeństwach na całym świecie. Mówiłem wam, jak byłem na Żywiecczyźnie w jednej parafii. 30 lat w kościele były witraże, szyby jasne, krzyż zielony, tylko do góry nogami. Jest na misja, żeby nie wytrzymał, bo ludzie, tam było poruszenie, no gdzie tam okultyzm, gdzie jakie znaki? No ja mówię, hopy i górole, patrzcie na wasze witraże. Macie tu 6 znaków szatańskich i wy się tu modlicie. Te 2 lata potem dali nowe witraże, górale. Jak szukacie znaków, no to ja wam pokażę, u was tu w chałupie jest. Proboszcz jak przyleciał, to był święty inżynier. Niemożebne, no niemożebne. No to, tak jak ten góral miał problem z tym dzieckiem, czarne czy białe, no matka, możebne to? No. Dzieci, przeżyłem to. Pokazuję wam jeden z przykładów, gdzie ingerowałem, bo jak zobaczyłem 6 diabelskich krzyży zielonych do góry nogami sadzonych i to krzyże po 4 metry, takie witra, okna potężne. Więc ten, kto wam mówi, że szatan dziś nie rozplenił swojej mocy w kościele, dzieci, jest wielkim kłamcą. Że mówi, że nie ma swojej mocy w społeczności na świecie, no to patrzcie na rosyjską flagę. Ma gwiazdki pięcioramienne? Chińska ma? Amerykańska ma? Angielska ma? Angolii ma? Mozambiku ma? Arabii Saudyjskiej? Przeglądnijcie tylko flagi państw. I zobaczycie tam wszędzie gwiazdki pięcioramienne. Amerykańska armia, która przynosi wyzwolenie wszystkim krajom na całym świecie, na każdym aucie i na samolocie co ma? Gwiazdkę pięcioramienną. Mama ci kupuje bluzki na zaczaski, to w tej dziurce w zacasku dno jest gwiazdka pięcioramienna. Kup buta, te matrycy gdzieś. Nie znajdziesz dzisiaj żadnego ciucha, który by nie miał znaku szatańskiego. Więc dlatego to będzie święto wielkiego triumfu nad błędnymi naukami szatana i jego mocą w Kościele i w społeczeństwach na całym świecie.
To święto będzie już zwiastunem, które się wkrótce dokona. Skoro Matka Boża kazała wprowadzać, to dzieci, jaką mamy nadzieję? Że wnet będziemy się cieszyli wolnością Boga na ziemi. Amen. Będę się modlił, aby tego zwycięstwa dożyła moja ukochana mama. Żeby mamusia razem przeżyli, będę już obydwa dziadkami, żeby przeżyli to wielkie święto dwojga serc.